Uwaga! Materiał, którego właśnie słuchasz, ma charakter wyłącznie rozrywkowy i informacyjny. Nie stanowi porady medycznej ani nie zachęca do stosowania jakichkolwiek substancji. Wszystkie działania podejmujesz na własną odpowiedzialność, a autorzy podcastu nie ponoszą odpowiedzialności za skutki wykorzystania tych treści w praktyce. Jeśli temat jest dla Ciebie rażący, śmiało wyłącz, ale subskrypcję możesz zostawić. Dzień dobry wszystkim, witamy Was ponownie z Patrykiem. Dzisiaj porozmawiamy sobie no, o kolejnym dosyć ciekawym i myślę, że bardzo interesującym, zwłaszcza ostatnio mm, środku, a mianowicie o S L U P P trzy trzy dwa, czy też S L U, czy jak ktoś tam sobie lubi to nazywać. W każdym razie o środku, który ostatnio jest na tapecie bardzo mocno. Dzień dobry, Patryk.
Cześć wam, hej.
Ja już przed włączeniem nagrywania tutaj rozmawiałem chwilkę z Patrykiem i gadaliśmy troszeczkę o tym, że będzie to dosyć nietypowy odcinek ze względu na kwestię dostępności badań i generalnie informacji na temat tego środka. Natomiast przeprowadzamy to w standardowym, yy, klasycznym yy, schemacie naszych, naszych odcinków, czyli najpierw chciałbym się dowiedzieć od Ciebie, czym w zasadzie jest S L U P P trzy trzy dwa.
Dobra, więc jest to aromatyczny związek syntetyczny, e, którego zadaniem tak naprawdę było, względem badań, jakie były prowadzone, aktywowanie szlaków dla, dla receptorów estrogenowych, ponieważ on e, aktywuje trzy szlaki dla receptorów estrogenowych, ma tam największe powinowactwo ze szlakiem alfa dla receptorów estrogenowych, to się nazywa E R R, tak w skrócie, czyli Estrogen Related Receptors i tam jest kilka podtypów alfa, beta i delta, jak dobrze pamiętam, jeszcze było. Ale zauważono, że w, w związku ze stosowaniem tegoż produktu u gryzoni dochodziło do ciekawych zjawisk, między innymi poprawy szlaków metabolicznych. Zauważono, jest to, że jest to mimetyk wysiłku fizycznego w formie środka, tak? Czyli można wywołać efekty na poziomie komórkowym, takie jakie wywołuje efekt treningu bez samego wykonywania treningu, co oczywiście może tutaj sugerować synergię tre- samego treningu z tego typu środkiem. Jest parę takich anegdotycznych jeszcze własności, natomiast na razie skupię się na tym, co zauważono, więc mim-, mimetykuje działanie treningu e, siłowego, wpływa korzystnie na działanie mitochondriów komórkowych, na działanie pieców komórkowych, poprawia metabolizowanie kwasów tłuszczowych. Generalnie chodzi o przeskoczenie na do-, domyślne zużycie lipidów jako źródło energii, więc ułatwia redukowanie tkanki tłuszczowej, co może mieć oczywiście przełożenie w przypadku nadmiarowej tkanki tłuszczowej wiscelarnej, co akurat jest ściśle powiązane po prostu z otyłością, nadwagą, więc summa summarum w praktyce prowadzi to do tego, że i tak ktoś jak ma nadmiar tkanki wiscelarnej, to musi po prostu zredukować tkankę tłuszczową, czyli mniej żryć, kolokwialnie mówiąc.
niż wydatkuje energii. Coż, co do tego jeszcze z takich kwestii, które są w miarę pewne, poprawa wydolności mitochondrialnej, używanie tych kwasów tłuszczowych jako źródło energii, no a sama reszta tak naprawdę, poza tym, że jeszcze indukuje tę kaskadę reakcji na poziomie komórkowym, które mimo, mimo, naśladują wysiłek fizyczny, no to poza tym wszystko inne tak naprawdę jest takie czysto anegdotyczne. No i co do tych anegdotycznych działań, no to najprawdopodobniej jest tak, że będzie wspierał regenerację na poziomie komórkowym i to zarówno tkanki łącznej, jak i tkanki mięśniowej, co też może mieć przełożenie na rekonwalescencję, ale i opóźnioną bolesność mięśniową po treningach, więc jeżeli ktoś bardzo narzeka na obolałe mięśnie, jakbyś ty narzekał, Dawid, że o, mięśnie mnie bolą, nie mogę trenować już więcej, chyba za ciężkie te treningi dla mnie, to, <laughs> to wtedy możesz sięgnąć po taki środek teoretyczny, tak, bo nie mamy tutaj jakichś mocniejszych, mocniejszych badań. Natomiast jeżeli po męsku potrafi zagryźć zęby i dalej pracować, to myślę, że związek ci się nie przyda pod tym względem. Natomiast dla rekonwalescentów w przypadku właśnie jakichś urazów pooperacyjnych, dochodzenia do siebie, skracania tego czasu rekonwalescencji, to zarówno tkanka mięśniowa, jak i tkanka łączna. Jak najbardziej tak. Dodatkowo jeszcze formowanie fibroblastów wspiera, więc najprawdopodobniej będzie miał też przełożenie na złamanie kośćca, pęknięcie kości, więc mało jest takich produktów, które będą wspierały po złamaniach. MOTS-c jest jeszcze takim produktem po złamaniach kości, który, by, który kojarzę, że będzie działał korzystnie, no ale MOTS-c przynajmniej ma jakąś lepszą literaturę naukową, a tutaj mamy takie hipotezowanie. Dodatkowo tak, stabilizuje kaskadę reakcji na poziomie układu odpornościowego związanych z te, czynnikiem T N F alfa i I L sześć. I L sześć powiązany będzie z chorobami przewlekłymi, chorobami autoimmunizacyjnymi, takimi jak na przykład R Z S czy też łuszczyca. T N F alfa to jest oczywiście czynnik, który bardzo mocno ogranicza wzrost nowotworów, więc redukować będzie tutaj prawdopodobnie wzrost nowotworów, no ale tak dodatkowo pamiętajmy, że podstawy życia, takie jak na przykład dbanie o rytm dobowy, tak, aktywność fizyczna w ciągu dnia, to zwłaszcza w pierwszej połowie dnia, żeby te skoki i spadki kortyzolu były wyższe, znaczy wyższe skoki, większe spadki, czyli lepiej się regenerujemy, a stymulujemy układ odpornościowy mocniej, prawda, to też wspiera e, obrony organizmu przed chorobami, w tym i nowotworzeniem, i to mamy akurat pewność w tym zakresie, że taka korelacja występuje. Więc to oczywiście to jest taka wisienka na torcie potencjalnie. Zobaczymy, co badania przyniosą w przyszłości. Pamiętajmy o dbaniu o podstawy. Co jeszcze? To tak, to równoważenie cytokin prozapalnych, mm, komórki satelitarne, więc odnowa mięśni prawdopodobnie będzie też wspierał e, przy medycynie estetycznej, będzie zwiększał integralność tkanki łącznej, więc też przy medycynie estetycznej, przy jakichś zabiegach medycyny estetycznej prawdopodobnie to wszystko będzie łatwiej współgra, lepiej będzie to ze sobą współgrało z tym, z tym preparatem. Lepsze, inaczej, będzie można się spodziewać trochę lepszych rezultatów. No i w związku z tym, że działa analogicznie jak, znaczy efekty są zbliżone jego stosowania co do tego, jak oddziałuje na nas jakaś sesja treningowa, również będzie wspierał funkcje kardiologiczne, czyli będzie chronił mięsień sercowy przed zaburzeniami, jak na przykład zawał, w momencie skrajno, skrajnego obciążenia mięśnia sercowego. Więc tutaj przy jakiejś skłonności do zawałów być może w przyszłości badania to jakoś potwierdzą. Dodatkowo na ten moment mamy w miarę takie hipotezowanie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o znane szlaki działania S L U, tak rapowo trochę P P trzy trzy dwa.
Właśnie, wiesz co, generalnie o czym jest, tak zacząłeś mówić o kwestiach wpływu na receptora alfa, ten estrogenowy, który jest bezpośrednio skorelowany z metabolizmem tej glukozy i kwasów tłuszczowych, co jakby jedno z drugim wychodzi razem z tą redukcją kwasu, nasileniem tej beta-oksydacji kwasów tłuszczowych, no, jakby inhibicją interleukiny szóstej, czy ogólnie cytokin prozapalnych, czy wpływu ogólnie na, na, na kwestię ogarniania, można powiedzieć, stanów zapalnych, żeby mówić wprost, to jakby jedno z drugim wszystko się bardzo fajnie układa i wychodzi, jak ktoś w miarę tam ogarnia, jak to mniej więcej wszystko wygląda, jeżeli chodzi o kwestię kaskady radzenia sobie z różnego rodzaju chorobami i wpływu samego stanu zapalnego na, na organizm. I stąd też chciałbym się ciebie zapytać, jak, jakie, jakbyś to, jakie ty byś widział takie zastosowanie praktyczne, no bo biorąc pod uwagę fakt, że jest to mimetyk tak naprawdę wysiłku, no i przez wpływ na te wszystkie szlaki, o których mówiliśmy, no i też na kwestię poprawy tutaj nie tylko lipolizy, jak wiele zresztą środków, nawet najzwyklejsza gdzieś tam kofeina może na to wpływać, ale na kwestię już beta-oksydacji, czyli nie tylko uwalniania, ale też utleniania tych kwasów tłuszczowych, no to konkluzje się nasuwają teoretycznie same, ale wiem też, i też może to też wynikać z tego, o czym mówiłeś w kwestii tej poprawy regeneracji, że wiele osób używa to paradoksalnie w okresie masowym. Zatem chciałbym, żebyś troszeczkę takie większe spektrum może światła rzucił na, na zastosowanie tego środka, czyli generalnie zastosowanie w praktyce, to jest pytanie numer dwa.
Okej. W okresie masowym to będzie miało sens ze względu na to, że może wpływać na produkcję energii, więc wyższy status energetyczny, więc po prostu możemy lepsze treningi robić i lepiej się też czuć w ciągu, w ciągu dnia. To jest kwestia oczywiście złożona. Dodatkowo jeszcze będzie, może też wspierać rytm dobowy, jeżeli odpowiednio stosowany, bo e, przez wsparcie procesów energetycznych i poprawę gospodarki energetycznej organizmu doprowadzać będzie najprawdopodobniej, no, gospodarki energetycznej organizmu nie da się poprawić bez tego, żeby e, kortyzol, bez wpływu na kortyzol, inaczej, więc to najprawdopodobniej będzie wpływało też na rytm dobowy i poniekąd takie, mm, takie zastosowanie widziałem w e, wykorzystaniu anegdotycznym e, przez, przez ludzi, tak jak prześledziłem materiały, jakie są dostępne, bo tutaj tak naprawdę praktyka troszeczkę wyprzedza literaturę naukową, więc musiałem też prześledzić, jak to wygląda od strony praktycznej, jak to ludzie odczuwają, jak, jak to wykorzystują, bo na razie po prostu nauka jest w plecy, tak jak było z, na przykład ze, środ- ze środkami dopingującymi przez długi, długi czas. Praktyka była dużo przed, przed e, nauką. Więc może mieć wykorzystanie tutaj tak podobne troszeczkę jak S R dziewięć tysięcy jedenaście, więc taki boost energetyczny, e, redukcja tej odkładania się tkanki tłuszczowej potencjalnie, chociaż no badania są na gryzoniach no, na ten moment. Trzeba by zweryfikować na większej ilości ludzi, czy to faktycznie ma takie przełożenie. Wspieranie mięśnia sercowego, wydolności mięśnia sercowego, tutaj mamy wiele takich produktów, które będą wspierały mięsień sercowy, no czołówka to jest na przykład meldonium, tak? E, tutaj mamy solidne zaplecze naukowe i praktyczne, tutaj nie ma w ogóle z czym dyskutować, to jest środek top. To może być jako ewentualny dodatek do tego typu zastosowania, tak w kontekście okresu masowego, gdyby ktoś chciał robić masę mięśniową, poprawić po prostu swoją wydolność na treningach, bo nie ma czasu, bo do dziecka się spieszy, ma tylko godzinę na trening, tak, i chce zrobić ten trening maksymalnie efektywnie. To ma wtedy jakiś sens. Eee, wspieranie też ograniczać prawdopodobnie będzie, znaczy znowuż potencjalnie, ryzyko wystąpienia kontuzji. Więc w cyklach masowych, kiedy dochodzi do jakichś tam wzrostów siły, które generują sobie zwiększone przeciążenie i ścięgna mogą nie wyrabiać po prostu z tempem wzrostu siły, no to ta tkanka łączna, to wtedy redukuje się ryzyko wystąpienia kontuzji. O ile oczywiście badania na gryzoniach będą miały przełożenie na ludzi. Więc to jest na razie trochę taka wiara w to, czy tak faktycznie to będzie działało, bo nie zawsze tak jest. Wiele badań pokazało, już oczywiście mamy bardzo zbliżony genotyp do szczurów, ile tam dziewięćdziesiąt sześć procent się pokrywa jakoś tak? Po, na pewno dziewięćdziesiąt procent się pokrywa genotypu szczurów u, z ludźmi, ale badania nieraz pokazywały, że to, co działa na szczury w dany sposób, pokazywało się, że nie działa u ludzi albo działa zupełnie na odwrót. No, przykład na przykład dziurawiec, gdzie dziurawiec tutaj przyspiesza u ludzi działanie enzymów wątrobowych, natomiast u szczurów spowalnia. Efekt jest zupełnie odwrotny, jak efekt dziurawca. No więc ciężko tutaj zagwarantować, że te badania się będą przekładały jeden do jednego u ludzi względem e, gryzoni. To tak w kontekście właśnie osób, które są w tym cyklu masowym. Natomiast jeżeli chodzi o takie zastosowanie, zastosowanie praktyczne, no to tutaj redukcja masy ciała, otyłość, nadwaga, ochrona przed rozwojem zaburzeń kardiologicznych, ochrona przed rozwojem zaburzeń układu odpornościowego, ograniczenie stanów zapalnych związanych z chorobami istniejącymi lub tendencją do zaistnienia tych chorób, jak R Z S czy też łuszczyca, więc jeżeli ktoś na przykład ma w rodzinie, już wszyscy w rodzinie mają R Z S, czy tam łuszczycę albo jakąś inną chorobę autoimmunologiczną i spodziewa się, że coś mu się odpali, bo ma stresujący okres w życiu, być może taki produkt będzie miał zastosowanie. Czy byłby to pierwszy produkt, który, po który bym sięgnął, nawet przy, no właśnie, no zależy od solidności dowodów naukowych. Na razie solidnych naukowych, no, dowodów naukowych brak. Nie wiemy, jaka, jaka jest skuteczność w tymże zakresie. Na ten moment w tym zakresie bym sięgnął po na przykład tymozynę alfa jeden albo na przykład epitalon albo G H K C U. E, tak. Mm, wzmacnia też, jeżeli chodzi o zastosowanie praktyczne, wzmacnianie szlaków antyoksydacyjnych organizmu, co akurat będzie miało sens w jakichś tam, przy jakichś stanach chorobowych, przy zagrożeniu jakimś, jakimiś stanami chorobowymi, tak naprawdę przy nadwadze będzie miało zastosowanie. Przy walce z otyłością, bo tam przy nadwadze otyłości jest masa, masa cytokin prozapalnych, które wynikają z nadmiaru tkanki tłuszczowej i to jest trochę taka walka z czasem. Jeżeli dana osoba już redukuje tkankę tłuszczową, faktycznie się za to wzięła, ale jest zagrożona już, że jakaś choroba zacznie tam istnieć u tej osoby, są jakieś symptomy, no to wtedy warto pomyśleć o jakimś dodatkowym wsparciu, no bo nie zredukuje taka osoba tkanki tłuszczowej w tydzień, w dwa. Odpowiednio oczywiście może redukować, ale jeżeli to jest na granicy odpalenia się takiej jakiejś, jakiejś choroby, no to warto działać tu i teraz, uważam,
Mhm.
żeby się nie odpaliło, bo taka tendencja, jak się już odpali, na przykład przy chorobie autoimmunologicznej, to już to zostaje z nami do grobowej deski, więc no, więc wiecznie trzeba będzie po prostu gasić pożar gdzieś tam w tle. A najlepszym wskaźnikiem na to, czy mamy jakieś tendencję do chorób autoimmunologicznych, jest oczywiście to, co się dzieje w rodzinie najbliższej, no i oczywiście zrobić sobie panel A N A trzy, zobaczyć, czy ta przeciwciała przeciwjądrowe się już nie odpaliły, a jeżeli tak, to do jakiego stopnia. I to wtedy nam da obraz, czy trzeba się już jakoś tam bronić. W zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o wykorzystanie praktyczne w ogólnym rozrachunku.
Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. W takim razie, wiesz co, kolejne pytanie są korzyści długo- i krótkoterminowe. Tak naprawdę krótkoterminowe wyjaśniłeś, no bo na tyle, na ile mamy jak na razie jakichkolwiek podstaw do tego, żeby sądzić, że coś w ogóle ten środek może działać u ludzi, no to jest to bardziej anegdotyczne i raczej sam okres stosowania przez ludzi jest na tyle krótki, że ciężko jest tutaj mówić o jakichkolwiek korzyściach albo też braku korzyści w skutkach ubocznych długofalowych. Więc, więc no, tak jak mówisz, jedynie te, te potencjalne, które mogą być, które mogą nieść te wszystkie rzeczy, które, które wymieniłeś przed chwilą. Natomiast jeżeli mamy jakiekolwiek dane na temat potencjalnych interakcji czy przeciwwskazań lub ym, jakichś, jakichś rzeczy, które powinni, na które powinniśmy mocno zwrócić uwagę u osób, które chciałyby potencjalnie zaryzykować i spróbować takiego środka, mimo tego, że nie mamy oczywiście ich zapewne na ludziach, natomiast może akurat już znalazły się jakieś dowody na to, że nie warto byłoby tego łączyć na przykład z jakimiś lekami czy z innego rodzaju środkami, więc jeżeli masz jakieś takie informacje, to bardzo chętnie usłyszymy, co mogłoby to być.
Okej, więc tak, jeżeli chodzi o leki, to leki, które będą związane z obniżaniem poziomu glukozy, więc no insulina czy też metformina, tutaj jest potencjalnie interakcja, nie ma twardych dowodów naukowych, to jest czyste hipotezowanie w tym momencie. Kolejny potencjał interakcyjny jest z lekami, których farmakokinetyka wymaga ścisłego określenia, czyli na przykład leki tarczycowe. Tutaj produkt może zmieniać farmakokinetykę danych leków potencjalnie, nie mamy oczywiście żadnych badań, więc trzeba było to kontrolować. Po prostu zero badań. Na plus jest na szczęście to, że pomimo tego, że w całym, całym łańcuchu konstrukcji tegoż preparatu jest takie coś zawarte um, jak hydrazon, i hydrazon per se obciąża wątrobę. Tak tutaj nie zauważono, żeby ten, w tej formie ten związek, bo tak czasami jest, że dodamy jakąś grupę i związek zostaje zneutralizowany względem swojego spektrum skutków ubocznych, nie zauważono podnoszenia transaminaz wątrobowych, więc najprawdopodobniej względem wątroby jest bezpieczny, najprawdopodobniej. Ciężko jest określić. I jeżeli chodzi też o interakcję, no farmakokinetyka leków, nie wiemy jak to wpływa, być może wpływa, związki, które będą wpływały na gospodarkę glukozy, insuliny, metformina, bo oczywiście insulina na glukozę wpływa.
I tak naprawdę to brak jest jakichkolwiek innych badań.
Okej. Tego się spodziewałem.
Nic, nic nie jestem w stanie powiedzieć. Tak, tak.
Tego też się spodziewałem. Myślałem, że może gdzieś anegdotycznie spotkałeś się z tym, że na przykład nie wolno łączyć tego na przykład z różnego rodzaju środkami wpływającymi na, na nie wiem, na kwestie mózgu, czy jakichkolwiek takich rzeczy, wiesz, wiele osób jest na wszelkiego rodzaju...
Nie, tutaj, tu, nie, tutaj nie ma.
Okej, dobra.
Akurat tutaj nie ma powiązania.
W takim razie to, co pewnie ludzi interesuje najbardziej, czyli dawkowanie i protokół stosowania. No tutaj będzie, myślę, ciekawe, dlatego że większość osób...
Znaczy jeszcze dopowiem odnośnie skutków ubocznych, że nie zauważono u gryzoni większych skutków ubocznych.
Mhm. Okej.
W zasadzie były one związane z metodą administracji. Natomiast to, co potencjalnie wiemy ze szlaków, to jest to, co właśnie powiedziałem przed chwilą. Ale tak generalnie to bardzo dobrze gryzonie, bo na nich były robione badania, reagowały na środek, jeżeli chodzi o spektrum skutków ubocznych.
Okej. To przejdźmy w takim razie do wisienki na torcie, czyli dawkowanie i protokół. I ja to chciałem mocno zaznaczyć ze względu na to, że dawkowanie jest, myślę, bardzo mocno rozbieżne do tego, do czego się często można w internecie odnieść, dlatego że część ludzi po prostu próbuje ten środek ze względu na to, że nie jest to tani środek w zdecydowanie zbyt niskich dawkach, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestię przeliczenia dawek na te, które były używane w badaniach na gryzoniach, bo czytałem te badania i tam te dawki były naprawdę solidne. Natomiast w...
pięćdziesiąt miligramów na każdy kilogram. To się inaczej przelicza, tak.
tak.
Czy inaczej się to przelicza oczywiście u ludzi. Tam jest współczynnik, u, dla myszy chyba jest podzielony przez osiem. Jakoś tak było, mniejsza już o to, ale tak to też patrzę.
W każdym razie na, na człowieka wychodziło to w granicach chyba czterech miligramów, yy, yy, coś takiego na kilogram masy ciała. Wiem, że to były ogromne, ogromne dawki, przy czym dawki stosowane anegdotycznie, takie, które zaleca się stosować i które teoretycznie mogłyby wykazywać jakieś potencjalne działanie, no są znacznie niższe, aczkolwiek wciąż o wiele wyższe niż można spotkać na większości firm, stronach firm, które sprzedają tego typu środki, więc chciałbym usłyszeć Twoje zdanie na temat tego, jak to powinno wyglądać oraz, co jest też bardzo istotne, o formę administracji, dlatego że część osób uważa, że to część, że ta oralna wersja jest no, znacznie gorzej yy, zauważalnie działająca od tej iniekcyjnej, co miałoby też logiczne yy, zastosowanie.
Mhm. Więc tak, iniekcyjnie się wchłania, bio, biodostępność jest stuprocentowa. U myszy, u których e, przeprowadzono badanie i stosowano w formie oralnej, czterdzieści sześć procent biodostępności w formie oralnej. Nie wiem, jak to będzie u ludzi. Być może więcej, być może podobnie, być może mniej, nie wiadomo. Jeżeli chodzi o dawkowanie, no to tak, to, to się robią bardzo duże ilości względem tego, jakbyśmy to przeliczyli u myszy. Natomiast jak posprawdzałem, na jakie dawki ludzie reagują, gdzie przypadek mam taki przeanalizowany osoby, która cierpi, cierpi na narkolepsję, więc tutaj ciężko jest mówić o efekcie placebo, jeżeli dana osoba zasypiała za, za kółkiem, tak. No, no to, to jest zagrożenie tak naprawdę dla, i dla pozostałych też osób, jak i dla niej samej, tak, przestała w ogóle odczuwać symptomy narkolepsji, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej przez te czynniki związane ze z szlakami energetycznymi, tak, taka jest moja hipoteza, to ta osoba stosowała dawki pięćset mikrogramów dwa razy dziennie. I żeby odczuć rezultaty. Patrzyłem też inne osoby, jak stosowały, to tam najniższe dawki, jakie jakikolwiek ktoś odczuł działanie, to były po dwieście mikrogramów jednorazowo. Niektórzy dochodzili do tysiąca pięciuset mikrogramów dziennie, rozbite na dwie dawki i takie, i takie ilości sobie chwaliły, więc w przeliczeniu tego, co jest od tych gryzoni byśmy mogli kalkulować, to jest dużo i tak mniej niż właśnie same te kalkulacje wykazują. Co?
Oczywiście mówisz o, oczywiście o tych, o tych dawkach w formie oralnej, czy iniekcyjnej, czy nie doszedłeś do tego, w jakiej formie podawali?
To było oralnie, to było oralnie.
Okej.
Tak.
Z tego, co ja się spotkałem, to minimalna dawka oralna, która była zauważalna w stosowaniu, to są dawki rzędu czterystu do sześciuset dziennie i to jest taka absolutnie minimalna, od której warto by było zaczynać. No, w formie iniekcji spotykałem wyższe dawkowanie do, do tysiąca pięciuset, w zależności od tego też chyba, z tego co pamiętam, nie chcę tutaj strzelić gafy, ale chyba właśnie Rigorous Steve próbował chyba miksu i wtedy dochodził do chyba ponad grama też dziennie, przy czym to było dzielone na formę chyba iniekcje i
O. Grama?
no w sensie tam tysiąc
Czy miligrama?
mikrogramów, czyli tam to wychodzi.
Czy, czy jeden miligram?
Tak, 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 no, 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 przepraszam. Ym, więc jakby no, w tych rejonach to, to jakby myślę, że jeżeli ktoś ktokolwiek z jakiegoś powodu, oczywiście do niczego nie zachęcamy, chciałby przetestować sobie ten środek, to myślę, że dawkowanie poniżej czterystu mikrogramów dziennie no, raczej większego zastosowania nie ma, co jak wiemy przy kosztach samego środka no, robi się już dosyć pokaźna suma. Anegdotycznie no, wiele osób uważa, że naprawdę robi to bardzo dobrą robotę. Natomiast, no, tak jak mówi Patryk, no tutaj na razie można się jedynie posiłkować anegdotami.
Dokładnie tak. I hipotezami. <laughs>
Więc jakbyś mógł dla nas zrobić Takie sprawne, ładne podsumowanie tego, czego dowiedzieliśmy się dzisiaj, czyli ogólne zastosowanie, jakich korzyści moglibyśmy się potencjalnie spodziewać, no i oczywiście taki protokół, który można byłoby użyć oraz dawkowanie.
Okej, więc na wstępie jeszcze raz zaznaczę, że produkt nie ma żadnych badań na ludziach, ma tylko wyłącznie badania na gryzoniach. Wszystko, co wiemy, jeżeli chodzi o zastosowanie praktyczne, wynika z samych przełożenia badań na gryzoniach oraz hipotez na praktykę ludzi i z wiedzy anegdotycznej. Więc jeżeli chodzi o zastosowanie praktyczne, to redukcja tkanki tłuszczowej, mimetykowanie e, działania treningu fizycz- siłowego, treningu sprawnościowego, wpływ korzystny na funkcje kardiologiczne, podbicie statusu energii, przyspieszenie rekonwalescencji, regeneracji potreningowej, zmniejszenie tendencji do kontuzji oraz przyspieszenie gojenia się tych kontuzji, poprawa własności gospodarki układu odpornościowego, redukcja cytokin prozapalnych, tych związanych z chorobami przewlekłymi, no i nowotworzeniem oczywiście. Poprawa wydolności na poziomie komórkowym, wsparcie funkcji kardiologicznych, komórkowym w sensie mitochondrialnym, więc per se przez piece komórkowe, więc taki boost energetyczny. W zasadzie to by było, myślę, że tyle, jeżeli chodzi o praktykę.
Okay, dawkowanie oralne, dawkowanie iniekcyjne.
Dawkowanie oralne. Iniekcyjne to bym raczej sprawdził w zależności do dostępności i ekonomii surowca. Nie wiem, jak tutaj to wygląda zupełnie w formie iniekcyjnej, natomiast jeżeli chodzi o dawkę, dawkowanie oralne, jeden do dwóch razy dziennie, raczej bym stosował wtedy na czczo, z dala od posiłku, na sto procent z daleka od posiłku, na czczo i powiedzmy, że względem drugiego piku kortyzolu, czyli około godziny piętnastej, szesnastej, coś takiego, druga dawka, jeżeli w ogóle, i spróbować od najmniejszych dawek, ale nie mniej raczej niż dwieście mikrogramów i próbować większych dawek w zależności od tego, jakie efekty wystąpią satysfakcjonujące przy jakim poziomie, raczej nie przekraczając tych, no ciężko powiedzieć, no, tysiąc pięćset mikrogramów to ludzie stosowali, ale badania mówią, że można dużo więcej, więc względem stosujemy najniższe efektywne dawki, taka jest zasada.
Dobra. Myślę, że to jest absolutna y, końcowa konkluzja na dzisiaj. Y, przypominamy jedynie to o tym, że no, ten środek jest dosyć środkiem eksperymentalnym, więc jeszcze nie ma oczywiście żadnych konkretnych badań, więc jeżeli ktoś chciałby być bardzo uszczypliwy w komentarzach i pisać o tym, że w zasadzie to jest to środek eksperymentalny, to ma absolutną rację.
To tyle w zasadzie na dzisiaj, myślę, jeżeli chodzi o kwestię S L U. Ja tylko przypominam, że jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Zachęcam Was również do zajrzenia w podpis tego, pod, pod tym filmem. Tam znajdziecie social media do Patryka i zachęcam Was do tego, żeby go śledzić, ponieważ jak już wiecie, zapewne no, nowy Instagram dopiero się u niego buduje, a informacji tego typu tam znajdziecie więcej niż prawdopodobnie jesteście w stanie przyswoić. Także serdecznie dziękuję Ci za dzisiaj, no i e, widzimy się pewnie w następnym materiale. Do zobaczenia.
Cześć.